Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Jak prawidłowo przejechać przez skrzyżowanie o ruchu okrężnym, popularnie zwane rondem? Wydawać by się mogło, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent polskich kierowców nie zna odpowiedzi na to pytanie, a i kodeks drogowy milczy na ten temat jak zaklęty. Wielu widzów prosi nas, byśmy zajęli się tym tematem. Na przykład pan Wojciech z Pabianic pisze o rondzie w Piotrkowie Trybunalskim. Na rondo prowadzą dwa pasy ruchu, oznaczone liniami poziomymi oraz strzałkami kierunkowymi. O dziwo, na samym rondzie pasy ruchu nie są oznaczone. Na rondo wjechałem pasem lewym. Rondo objechałem również pasem lewym i zjechałem na wprost, kończąc wyjazd na pasie lewym. Ale opuszczając rondo zmieniam kierunek jazdy i robię to z wewnętrznego pasa, nie zjechawszy wcześniej do prawej krawędzi jezdni, chociaż zastosowałem się do strzałek kierunkowych na wjeździe na rondo. Jak powinno się prawidłowo przejechać to rondo w kierunku na wprost? Pyta pan Wojciech.
No i słuszne wątpliwości ma nasz korespondent. Bardzo dobrze, że tak pomyślał. Natomiast bardzo niedobrze organizator ruchu w ten sposób wprowadza go na rondo, wskazując na opuszczenie go lewym pasem, tworząc jednocześnie punkt kolizyjny. No bo przecież ten wjeżdżający prawym wlotem z prawej strony naszego korespondenta będzie prawym pasem jechał jakby na wprost przez to rondo, czyli będzie chciał wyjechać drugim wylotem z ronda. No i spotkają się. Nie wiem, co organizator ruchu sobie wyobrażał, rysując te strzałki przed wlotem, a przecież wyjeżdżając z ronda zmieniamy kierunek jazdy i powinniśmy pojechać na pas prawy. Oczywiście organizator ruchu może to zmienić, ale musi to zmienić świadomie. Musi to zmienić z zabezpieczeniem bezpieczeństwa. Tak jest na rondzie turbinowym. Natomiast na takim rondzie tak nie jest. Więc słuszne wątpliwości i dlatego również na takich rondach zalecamy, żeby nie zasugerować się tym, co organizator ruchu pokazał na znaku F dziesięć czy pomalował strzałkami P osiem, tylko opuszczając rondo znaleźć się na pasie prawym. A w każdym razie upewnić się, że z prawej strony nikt nie nadjeżdża, bo inaczej dojdzie do kolizji.
Pan Konrad z Rzeszowa przysłał nam film pokazujący często spotykany w Polsce styl pokonywania tak zwanego ronda, czyli film o kierowcy zagubionym.
Dokładnie. Kierowca tego Renault Captura wygląda na totalnie zagubionego. Wjeżdża lewym pasem, Ale tak niechlujnie, że właściwie zajmuje dwa pasy naraz, po czym chce, zajeżdżając drogę kierowcy, który ten film nam przysłał, wjechać na prawy pas. No przecież powinien opuścić to rondo z prawego pasa, ale wypuszczając ten pojazd jadący prawym pasem przed siebie, wjechać za niego i z prawego pasa, z prawym kierunkowskazem opuścić. On próbuje to zrobić w ten sposób, że wyjeżdżając z lewego zmienia bez kierunkowskazu i bez sprawdzenia na prawy. No orientuje się w pewnym momencie, nie wiem, czy tam był sygnał dźwiękowy, czy on sam się zorientował w lusterku, że tak nie może, no i odbija na pas lewy, na szczęście do kolizji nie dochodzi. Tutaj jest przykład dobrego ronda, klasyczne rondo bez wyznaczonych kierunków z pasów ruchu. Jesteśmy w Rzeszowie. Bardzo fajne rondo, które jeśli wjedziemy na nie lewym pasem, opuszczamy zgodnie z ogólnymi regułami z pasa prawego. No bo zawsze na rondzie zmiana kierunku jazdy to skręt w prawo. Mamy obowiązek zjechać na prawy pas i z prawego pasa takie rondo opuścić. Czyli dobra organizacja ruchu, natomiast pomieszanie z poplątaniem wśród kierowców.
Pan Paweł z Krakowa wybrał się do Łodzi i pisze. Ostatnio podczas wizyty w mieście Łódź zauważyłem, że kierowcy notorycznie opuszczają rondo z pasa wewnętrznego. Z tego co pamiętam, powinno się najpierw zjechać na pas zewnętrzny. Takie same sytuacje miałem w Rzeszowie, gdzie ratowałem się awaryjnym hamowaniem. Już sam nie wiem, czy dobrze znam zasady zjeżdżania z ronda.
Tak, no jeden wielki galimatias. A znowu mamy klasyczne rondo z dwoma pasami ruchu na obwiedni, z dojazdem do tego ronda też dwoma pasami ruchu, nieoznaczonymi i bardzo dobrze. Czyli co powinno być? No tak jak mówiłem przed chwilą na rondzie w Rzeszowie. Jeśli wjechaliśmy lewym pasem, to przed opuszczeniem zmieniamy pas na prawy, zgodnie z wszelkimi regułami zmiany tego pasa. I z prawym kierunkowskazem, z prawego pasa z ronda wyjeżdżamy. Na tym pięćdziesięciojednosekundowym filmiku nie znalazłem nikogo, kto jechałby w sposób idealny. Popatrzmy, co tutaj króluje. Wjeżdżamy lewym pasem i z lewego pasa wyjeżdżamy. Tak jadą kierowcy kolejnych samochodów. Citroen Picasso, ten duży amerykański pick-up. Wszyscy opuszczają z pasa lewego. No ale już kompletne kuriozum to jazda kierowcy Porsche. Zaczyna prawym pasem i chce pojechać jakby w kierunku na wprost, czyli drugim wyjazdem z ronda. Z prawego pasa wjeżdża na lewy, przecież zajechałby drogę temu, kto wjeżdża pasem lewym. I z tego lewego pasa opuszcza. No już nic gorzej zrobić nie można było. No generalnie jest to porażka systemu. Obrazek porażki systemu.
Każdy jeździ inaczej. Dopuszczamy, nie wiedzieć czemu, opuszczanie ronda z lewego pasa, czyli skręt w prawo z lewego pasa. Mimo że nie ma możliwej jazdy tylko w jednym kierunku. No i jeszcze takie zagubienie albo niechlujstwo, wjeżdżanie środkiem. Nie rozumiem takiej jazdy. Obawiam się, że w jeździe na skrzyżowaniu, które powinno być najbardziej bezpiecznym skrzyżowaniem i najbardziej płynnym, gubimy się w totalny sposób i nie widzę tutaj poprawy.
Mimo katastrofalnej jazdy kierowców przez ronda, pozostaje ono doskonałym wynalazkiem usprawniającym ruch drogowy, o czym przekonali się mieszkańcy Bochni, gdzie zaprosił nas pan Jakub. Najbardziej zakorkowane skrzyżowanie zamieniono na rondo i stał się cud. Korki zniknęły, a ruch stał się płynny.
I przyklaskujemy rozwiązaniu bocheńskiemu, notabene bardzo ciekawemu, bo popatrzcie Państwo, z dość skomplikowanego układu kilku dochodzących ulic w kilku miejscach postanowiono zrobić jedno duże rondo, biorąc wyspę centralną z układu kamienic. Tam jest sporo domów, które wzięto jakby w środek tym nowym komunikacyjnym układem, więc jest to rondo, w którym naprawdę nie widać kolejnych wylotów czy wlotów. W związku z tym oczywiście bierze w łeb jakieś myślenie, że tu pojadę w lewo, tam w prawo, żeby wcześniej coś sygnalizować. Wjazd na rondo to jazda na wprost. Powtarzam to jeszcze raz. No to wjeżdżamy na to chyba najciekawsze w Polsce rondo, na którym Wyspa Centralna jest zabudowana kamienicami. Niektórzy mogą się nie zorientować, że to tak właśnie tutaj wygląda, ale właśnie teraz jesteśmy na rondzie, a tutaj kilka domów na centralnej wyspie. No to skoro jesteśmy na jednym skrzyżowaniu typu rondo, no to jeżdżąc wokół ronda kierunkowskazu nie używamy. Natomiast jak będziemy chcieli zjeżdżać z ronda, na przykład teraz w prawo skręcić Poniatowskiego, no to użylibyśmy prawy kierunkowskaz. Tutaj w porządku, jest pierwszeństwo ustępowane, natomiast jak zauważyłem wcześniej, nie zawsze jest respektowane pierwszeństwo tych obracających się wokół tego zespołu kamienic na ruchu okrężnym. Ta pani też chyba jedzie trochę za ostro. No, może nie do końca wymusiła pierwszeństwo, ale czy ona zdawała sobie sprawę, że ma ustąpić? Skręca w prawo nie od prawej krawędzi. Niedobrze. Nie jedziemy tak, proszę Państwa, że długa prosta, no to szybko, może się uda, niech tamten hamuje. No nie, no to przecież coś nie tak.
Ruch okrężny to najlepsza z możliwych organizacji ruchu na skrzyżowaniach. Właśnie zrobienie skrzyżowania o ruchu okrężnym. Ale musimy się właściwie na tym ruchu okrężnym rozumieć. Musimy właściwie sygnalizować kierunkowskazami nie wjazd, ale zjazd takiego skrzyżowania. No i powinniśmy pamiętać, że o ile nie jest to rondo turbinowe, to zawsze wyjeżdżamy z prawego pasa. Z prawego pasa skręcamy w prawo. Chyba że organizator ruchu zapewnił nam bezkolizyjność, co na rondach turbinowych czy quasi-turbinowych występuje, a na innych nie. Pamiętajmy o tym.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.